Hej, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w moim kolejnym odcinku z cyklu gry Payday dwa. Moi drodzy, kolejna seria transportu. W trzech poprzednich odcinkach miałem przyjemność wam prezentować e, misję transport w Harbor, tak? Tam była misja jeszcze Crossroads i jeszcze była jedna misja, którą na początku rozgrywaliśmy bez żadnych pomocy. Tym razem, moi drodzy, kolejny transport, jest to Transport Park. Również działamy na otwartym terenie. Jedyną pomocą, jaką będziemy mieć, to jest e, pomoc z piłą, tak? To jest pomoc z piłą. Mamy, jeden z graczy pobrał piłę. Gramy oczywiście w komunikacji głosowej z dwoma graczami. Gram w komunikacji głosowej z graczem Kacper i z graczem Lisu. Zaraz z chłopakami się połączymy. Gracz Kubaks jest graczem randomowym, on tutaj dołączył do nas do pokoju, bo oczywiście pokój jest otwarty, każdy może dołączyć, tak? Każdy może w naszej rozgrywce pomóc. Celem naszym jest oczywiście dostanie się do e, samochodów, tak? Dostanie się do samochodów, wyciągnięcie łupu i udanie się na escape'a. Ja się jeszcze łączę z chłopakami, zobaczymy, czy chłopaki są gotowi i myślę, że możemy misję e, zaczynać. Siema Kacper i siema Lisu.
Cześć.
Siema.
To co, chłopaki, gotowi jesteście?
Ja tak.
Dobra, Kacper, powiedz mi, czy da, dasz sobie radę z shotgunem samym yy, i piłą?
Myślę, że tak.
Dobra, czyli tak, ty masz piłę. Yy, amunicję, amunicję mamy, amunicję mamy, meda mamy, frezeki mamy, dobra, pięknie, wszystko ładnie. Jeszcze ten kolega randomowy też wziął amunicję, no to możemy w takim razie startować. Moi drodzy, oczywiście tak to jest zawsze na poziomie overkill, prezentuję build e, grinder. Typowy grinder według mnie, przynajmniej dla mnie, tak, bo oczywiście każdy może mieć inne zdanie. Dla mnie jest to naprawdę najlepszy układ i najlepiej mi właśnie z takim, z takim układem idzie. E, pierwsza rzecz, słuchajcie, którą musimy zrobić, oczywiście tak jak w każdej misji transport.
A gdzie mam otworzyć piłę?
E, musisz poczekać, aż zdrillujemy. Jak zdrillujemy, to dopiero będziesz miał otwarcie depozyty.
Dobra.
E, tak jest w każdej, w każdej misji transport, naszym celem jest dostać się do zawartości samochodów. E, każda misja, każda misja ma generalnie rzecz biorąc to, tą samą, e, tą samą zasadę, tak?
Ma ktoś ulepszonego drilla?
Czyli dostanie się do samochodów, wyciągnięcie łupu i udanie się na escape'a. E, czym się różni park od innych? Ano przede wszystkim różni się tylko i wyłącznie e, regionem, bo tak naprawdę wszystko inne jest e, identyczne jak w porównaniu e, z poprzednimi misjami. E, natomiast park, Transport Park jest, myślę, misją dość trudną. Powiem wam szczerze, że na tym starym skillu, na tych starych skillach, czyli sprzed aktualizacji drugiego czerwca, jeszcze dość dawno temu, tak, bo ja kiedy zaczynałem grę, przygodę z grą Payday dwa, tam troszeczkę pograłem, potem jeden kolega, gracz Hutu, pozdrawiam przy okazji Hutu, jeśli, jeśli ten odcinek ogląda, gracz Hutu namówił mnie na maskę Deadwisha, tak, czyli mówił, żebyśmy działali sobie na poziomach trudności Dead Wish, żebyśmy tą maskę zdobyli, bo tą maskę ma bardzo mało osób i chciałby sobie ją tak zdobyć dla szpanu. No, zdecydowałem się wtedy tak, mówię, dobra, możemy robić. Jeszcze wtedy tak naprawdę nie wiedziałem dokładnie o wszystkich tych trikach, tajnikach gry Payday dwa. Działałem chyba od takiego rasowego builda pod Dodge'a, bez grindera, bez żadnych takich dodatkowych sposobów, które by ułatwiały rozgrywkę. No i pamiętam właśnie, że y, jeśli graliśmy na Dead Wishu transporty, bo my transporty robili jedną, jedną turą, tak jakby po kolei, transportem Park nam zeszło najdłużej. Z transportem Park nam zeszło najdłużej. Było to dla nas najbardziej problematyczne z tego względu, że czy harbor mamy, tam możemy się schować w budynku, tak? Czy mamy w misję tam Crossroads, chyba tak się to nazywa, i jeszcze tam jedna misja Downtown, o, chyba Downtown. Są to misje, w których, w których możemy się schować albo w sklepikach, albo możemy się chować w takim większym budynku kilkupiętrowym, tak? Natomiast jeśli chodzi o misję, o misję Park, no tak naprawdę zwróćcie uwagę, nie mam tutaj za bardzo miejsca do schowania się. Ja pamiętam, że kiedy skampiliśmy się wtedy jakoś w jednym miejscu i tylko my się bronili, to no nie jest najlepsze w tym układzie rozwiązanie, jeśli chodzi o tą rozgrywkę w tej, w tej grze, z tego względu, że buldożera sobie załatwiliśmy.
Buldożer.
Z tego względu, że no, jeśli stoimy w jednym miejscu, to wszyscy na nas najeżdżają, tak? Tam my się próbowali w ten sposób bronić, że jedna osoba jeden punkt słoniła, druga osoba drugi punkt słoniła. Powiem wam szczerze, że ja nawet nie jestem pewny, w którym miejscu byli. Jeszcze spróbuję to miejsce znaleźć, tak? Eee, żeby sobie przypomnieć, jak to wyglądało. Chyba tutaj. No dokładnie. Tutaj. Tutaj my się kampili. Tu my się w czterech schowali, dwie osoby słoniły prawą, dwie osoby lewą i my się próbowali tutaj bronić, czekając na escape'a, tak? Użyliśmy tam C cztery, bo oczywiście C cztery mieliśmy. C cztery, piła, wymagana ilość w, łupów. Na overkill jest pięć, nie wiem jak to jest dokładnie na dyszu, bo już nie pamiętam. Wszystko my spakowali tutaj, żeby nam nie kradli, my się tylko kampili i czekali na escape'a, tak? Kiedy skończył się asalt, my lecieli. Powiem wam szczerze, nie jest to najlepsze rozwiązanie. Nie mówię wam tego, że wam to polecam, tylko wam po prostu mówię, jak my to robili, kiedy my rozpoczynali przygodę właśnie z tą, z tą rozgrywką Payday dwa, jeśli graliśmy na poziomie trudności Dead Wish. Ale w każdym razie wiem jedno, że ta misja, tą misją nam szło najdłużej, najtrudniej nam było tą misję wykonać. Dopiero po iluś tam próbach, e, nastu próbach w końcu nam to wyszło, tak? Ale łatwo, słuchajcie, e, nie było. Jak tam mamy z drillem? Oczywiście ulepszając sobie, jeśli gracie tą misję i chcecie grać na czas jak najbardziej, możecie sobie wziąć C cztery, możecie sobie wziąć piłę. To jest najprostszy sposób. Jeśli chcecie tę misję zaliczyć, co najmniej dwie osoby muszą mieć C cztery.
dziesięć sekund.
Z tego względu, że ulepsz-, jeszcze w dodatku ulepszone C cztery, tak, bo to jest ważne, na to warto zwrócić uwagę. Z tego względu, że jedna osoba po ulepszonych C cztery, możesz piłować już, Kacper.
Dobra.
Jedna osoba po ulepszonych C cztery będzie miała sześć C cztery, tak, C cztery podkłada na jeden samochód, na drugi samochód podkłada dwa, druga osoba podkłada na trzeci cztery i dwa uzupełnia z tym drugim samochodem e, u gracza. Także w, u, u tego pierwszego gracza, tak? Także naprawdę to jest dość, e, dość fajny sposób na zaliczenie tej misji na szybko. Natomiast jeśli chcecie się pobawić, postrzelać sobie, no to możecie, możecie to robić w najróżniejsze sposoby.
W tym samochodzie mamy cztery worki z pieniędzmi.
Nie wiemy tylko, gdzie będziemy mieć escape. Ja się tak zastanawiam właśnie, w którą stronę te worki przenieść. Nie wiem, może w tą stronę, gdzie wtedy jak graliśmy na Deadwishu się, się próbowaliśmy kampić. Tylko teraz zgubiłem trochę to... O, to jest z drugiej strony. W sumie możemy na drugą stronę przejść, bo dobrze by było też, żeby jedna osoba pilnowała o, tych toreb, żeby nam tych toreb nie zabierali. Jak tam z tym drugim pojazdem? Aha, jeszcze się drilluje. To będzie trzeba go naprawić.
Ja restartuję drilla.
Restartujesz, to restartuj w takim razie. Tam już powiedz mi, Kacper, wszystko jest przepiłowane? Wszystko, tak?
E, tak, tak.
Dobra, czyli tak, tu depozyty mam puste i tu były cztery torby. Te torby by trzeba było przenieść. Ten Kuba dobrze było, że przypilnował. Lisu, ty tam e, naprawiasz, tak? Ile w ogóle mamy, panowie, tych samochodów tutaj?
Ja widzę... Chyba dwa.
Już podnoszę. Nie, dwa na pewno nie.
Nie, trzy mamy.
Trzy powinny być minimum.
Trzy, trzy.
Ale to jest chyba losowe, bo czasem się zdarza, że właśnie tych samochodów też jest cztery. Tylko nie wiem, czy na każdej misji jest identycznie. Bo z czterema się spotkałem na misji Transport, ale akurat nie wiem, czy na, e, czy na parku. Ktoś by mi pomógł, bo gdzieś mi tutaj taser hić. A dobra, widzę go. Oznaczony, ale nie mogłem za bardzo przez kwiatka strzelać. O, dobrze, wiecie co, ja sobie tutaj trochę,
Buldożer?
trochę przejdę na tyły. O, buldożer. Buldożera nie ma. Trochę, trochę tu ich wjechało, słuchajcie.
Zostało dwadzieścia sekund.
Trochę tu ich wjechało. Mam tego skilla, że mnie automatycznie uleczy, więc nie mam... Nie muszę go pobierać od razu. A kto tu padł? Nasz Dark padł. Darka podnoszę. O, no i sprawdzamy sobie... Sprawdzamy sobie czas. Aha, tu jest... No tak, to był ten pierwszy, dobra. Tu mamy jeszcze torbę.
Dobra, to jest samochód już otwarty.
Torbę przyniesę, tylko próbuję zerkać, żeby gdzieś tutaj nam nie pokradli tych torb, ale, toreb, worków. E, mamy escape, super, super. Także w sumie dobrze akurat tutaj przyniosłem. Ja już z tymi torbami się zabieram na escape'a
I trzy torby z pieniędzmi.
i będziemy mogli powoli iść. E, wydaje mi się, że kończy się asalt, także dobrze by było, żeby od razu te torby wziąć, tak, i poprzenosić. Także jak to macie te torby, to, to je zabierzcie. E, bierzemy panowie wszystko, czy bierzemy tylko podstawę? Jak uważacie?
Możemy wszystko.
Wszystko?
E, jak tam z piłowaniem ci idzie, Kacper?
Tutaj już przepiłowane.
Wszystkie trzy wozy?
Y, jeszcze chyba jeden został, tylko jeszcze nie przydrillowany, no. I gdzie te torby ze tamtego...
E, jest oznaczony samochód. Jest oznaczony samochód, to by trzeba było tutaj podejść.
To chodź, to chodźcie tym...
Gdzie te torby, gdzie te torby macie? Te torby wyciągnęliście z wozów, czy jeszcze nie?
Jeszcze nie.
Tu jeszcze, tu jeszcze trzydzieści sekund.
Dobra, ten wóz już był cały. Gdzie jest ten wóz? To jest ten wóz, tak?
W tym, w tym co jestem.
Tu mocno widzę, ostrzeliwują. Ile to jest tych toreb? Dwa? Dwa, trzy, dwa.
E, e, trzy te torby, ja mam jedną.
E, jeszcze jedna. Dobra, Kacper, ty masz jedną. To leć tam w takim razie tą torbą już. A ja tu jeszcze wyciągnę tą drugą. I może jakoś tam będę przerzucał, będzie trochę szybciej. Dobra, słuchajcie. Torby do przodu. Tam Lisu na razie widzę jakoś tam e, bierze na siebie ten asfalt. Czyli mamy tutaj trochę, trochę teraz łagodniej. Ale skubańce, zobaczcie, ja próbuję
Już masz piłę.
To ja mogę przynieść wszystko, jak chcecie.
trafić.
E, tu już możesz Kacper piłować.
To Kacper leć, już to przyniesę.
Dobra, zaraz.
Rzuć mi tam torbę, już to przyniesę, a ty już leć to spił, żeby było szybciej.
Dobra.
Piąta torba, jeśli mamy, na, gramy na poziomie trudności overkill, pięć toreb jest zupełnie wystarczające, tak, możemy sobie już udać na escape'a. Natomiast jeśli mamy życzenie sobie jeszcze e,
Dobra, jestem.
A piłuj.
pozbierać tych toreb, toreb trochę więcej, to jak najbardziej możemy sobie zbierać, tak, ale wtedy musimy się troszeczkę bardziej tutaj e, pobronić. Pocisków mi brakło, ale sobie poradzimy.
Okej, wszystko. Bierz torbę i lecimy.
E, gdzie jest torba? A, dobra.
Czekajcie, wrzuciłem.
Dobra, torbę już mam. Ok, i możemy lecieć w takim razie na escape'a. Także moi drodzy, to było tyle w sumie, jeśli chodzi o misję, o misję Transport Park. Akurat mamy koniec escape'a, także już mamy, już mamy luźno. Możemy swobodnie tę misję wziąć, swobodnie tę torbę wziąć. E, powiem wam szczerze, nie znaczy to, że to już jest koniec, tak? Bo może nam się jeszcze trafić escape. Pamiętajmy o tym, że e, jeśli gramy e, w grę Payday dwa, gramy na głośno, mogą zdarzyć się również, e, może się zdarzyć również wypadek i będziemy mieć escape'a. Lisu, dawaj, dawaj do nas.
Już, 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 już. Gdzie schody?
E, może się zdarzyć escape, to jest element losowy, chyba że mamy skilla, który nam dodaje to, że yy, daje nam expert drivera. Jeśli mamy expert drivera wykupionego, to wtedy mamy gwarancję, że nie będziemy mieli escape'a. Także jest ten expert driver, że, że ten kierowca jest naprawdę profesjonalistą, tak nie będzie miał wypadku. Ale to, czy mamy, czy nie mamy, to jest element tak naprawdę losowy. W tym wypadku nie mamy, już widzimy, mamy informację, nie mamy, jeśli mamy escape'a, mamy informację pod Crew Stats, tak, że, że jest escape, natomiast jeśli nie mamy, to mamy tylko podsumowanie, podsumowanie misji, przydziela nam expa, przydziela nam pieniążki i na tym nasza rozgrywka się generalnie rzecz biorąc kończy.
Jak to jest w przypadku transportu? Nie ma aż tak bardzo e, dużej ilości tych pieniążków, tak? E, rekordów nie ma, ale słuchajcie, najgorzej też nie jest. Trzeba sobie to przyznać. Nie jest najgorzej, nie jest najlepiej, jest taka standardowa ilość, długo misja nie trwa. E, co prawda nie jest, nie należy do najprostszych, bo kumulowaliśmy w jednym miejscu, ale też nie ma, e, nie ma tragedii, jeśli chodzi o tą misję. misję. Także moi drodzy, póki co dziękuję za oglądanie, jeśli się odcinek podobał, subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę, no i do usłyszenia w kolejnych odcinkach z cyklu gry Payday dwa. E, także trzymajcie się, do usłyszenia, cześć!